Cześć wszystkim, witajcie na kanale Kitchen by Madeline. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam przepis na szybką zapiekankę. Składniki potrzebne do wykonania zapiekanki to jedna bagietka, 60 g kiełbasy chorizo, pół cebuli, 4 łyżki sosu pomidorowego, połowa opakowania sera mozzarella oraz kilka ogórków. Kiełbaskę kroimy w kostkę, cebulkę kroimy w pióra, kiełbasę i cebulę smażymy na patelni, ogórka kroimy w plasterki, to samo robimy z mozzarellą. Bagietkę przekrajamy na pół. Na bagietkę wykładamy po dwie łyżki na połowę sosu pomidorowego. Wykładamy usmażoną kiełbaskę z cebulką, na to ogórki, mozzarellę i całość zapiekamy aż do roztopienia się sera. Tak prezentują się gotowe zapiekanki. Smacznego!